Dzień dobry, witam Was. Tematem dzisiejszego odcinka będzie Tajemnicza Biblia ujawnia datę Wielkiej Katastrofy. Co się stanie przed rokiem dwa tysiące trzydziestym? Ja sądzę, że to może dojść do tego, że asteroida huknie w ziemię albo coś innego. A więc zapraszam Was na odcinek. Jednym z najbardziej interesujących i ekscytujących zagadnień współczesnej eschatologii jest dokładnie datowanie czasu, w którym się znajdujemy. Czas widmowy, no to jest różnica dwieście dziewięćdziesiąt siedem lat, co zostało nadpisane i raczej jest rok tysiąc siedemset dwudziesty szósty. Na tej zasadzie to działa, a czyli dwudziesty szósty, mamy trzeci, dobrze obliczyłem. I to nie jest powiedziane na sto procent, że może być tak. A więc jadąc dalej, tak więc według kalendarza gregoriańskiego jest teraz dwa dwudziesty trzeci, więc według kalendarza islamskiego tysiąc czterysta czterdziesty siódmy, według kalendarza hebrajskiego jest pięćset, pięć tysięcy siedemset osiemdziesiąty trzeci rok, a według czasu widmowego to tysiąc siedemset dwudziesty szósty. Wie, wiele kalen-, wiele, wszystkie kalendarze liczą dni od określonej daty. Tak więc chrześcijanie liczą czas od narodzin Chrystusa Anno Domini lub A D. Muzułmanie czas od daty migracji proroka Mahometa z Mekki do Medyny, a Żydzi czas od dnia stworzenia świata. To powszechna decyzja chronologiczna odliczać od czegoś. Na przykład w kalendarzu Juche na datę zerową przyjmuje się rok urodzenia Kim Il-sunga, czyli tysiąc dziewięćset dwunasty rok. Przedmowa do Biblii wydarzenia z tysiąc osiemset trzynastego roku zawiera interesującą jedynie w swoim rodzaju chronologię, która, jak się wydaje, ma na celu wskazanie roku dwa tysiące dwudziestego piątego jako roku końca świata. O to mówi. A jedynie to jest teoria, z końcem świata to już byłem chyba dwadzieścia lat, e, prze-, przeżyłem końców świata, no to jedynie Pan Bóg wie, pisze to w Biblii, no to, a nie ktoś, kto oczywiście tego. Nie sądzę, że tak może być i nie sądzę, że tak będzie. Następnie uważamy, że od Adama do Chrystusa trzy tysiące dziewięćset siedemdziesiąt cztery lata, sześć miesięcy i dziesięć dni. Od narodzin Chrystusa do tego roku tysiąc osiemset czternaście lat, wtedy całkowita ilość li, li, liczba całkowita li, li, lat w początku świata do tego roku wynosi pięć tysięcy siedemset osiemdziesiąt osiem lat, sześć miesięcy i dziesięć dni.
Według tego ukła-, układu wydaje się, że rok tysiąc osiemset czternasty był pie-, to pięć tysięcy siedemset osiemdziesiątym ósmym rokiem od stworzenia świata. W związku z tym obecny rok dwa dwudziesty trzeci będzie odpowiadał rokowi pięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem, pięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Następnie lata będą cza-, czasem zakończenia szóstego i ostatniego tysiąclecia, po którym nastąpi wielka przemiana, chyba że t-, t-, przemiana może nastąpić i na tym koniec. Jedni kojarzą te, z tą przemianą koniec świata, inni nadejście w cudzysłowie Królestwa Ludu Świę-, Ludów Świętych, o y, którym pisze prorok Daniel. Ale powiedziano nam, że nie znamy dnia ani godziny końca świata. To, co powiedziałem przed chwilą, wiele proroctw jest poświęconych rozwoju y, królestwa poprzednika. Wydaje się, że zrozumienie tej kwestii przez wydawców Biblii, a co za tym idzie przez Święty Synod w tysiąc osiemset trzynastym roku dobrowolnie lub mimowolnie wskazuje na tę obecną da-, zmianę. Wyjątkowość chronologii użytej w Biblii tysiąc osiemset trzynastego roku jest dwojaka. Po pierwsze, nie twierdzi, że pochodzi od stworzenia świata, prowadząc relacje w cudzysłowie od Adama, nie precyzując y, y, jednocześnie od jakiego czasu, z jakiego okresu życia Adama. Po drugie, tak, no, y, chronologia, jak się wydaje, jest wyjątkowa i różni się od chronologii oficjalnie przyjętej w Bizancjum i żydowskiego rachunku chronologicznego. Ten fakt nie dość, że wiele zmienia, to generalnie wywraca cały świat do góry nogami, bo za parę lat będzie super tysiąclecie, czyli nie jakiś rok dwutysięczny, ale rok sześćtysięczny, kiedy sam czas się skończy. Kiedy widzimy koniec obecnego świata, stanie się to w dwa tysiące dwudziestym piątym roku lub nie później niż w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, w zależności od tego, jak liczyć dosłownie skrajnych lat do po, po przedziałów czasowych lub liczenie tylko przedziałów. Biblia, jak mówi, nie kłamie, zwłaszcza Biblia z czasem wojen napoleońskich. Być może właśnie dlatego w tysiąc osiemset trzydziestym czwartym roku w Londynie spłonął pa-, Pałac Westminsterski. Przez Europę i U S A przetoczyła się seria pożarów obiektów kultury i, i całych miast.
Jest to więc bardzo podobnie do tego, że na początku i w połowie dziewiętnastego wieku ktoś tam na całym świecie zajął się podmianą kalendarza ze stworzenia świata, kradnąc z niego około dwieście piętnaście lat. W rzeczywistości żyjemy teraz prawie w roku sześćtysięcznym, a ja powiem, czas widmowy to może być zupełnie inaczej, a więc tak, y, y, czyli od, jeszcze bym odjął prawie trzysta lat, to zupełnie inna data by wyszła, więc tu dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia.